Szczęść Boże, bracia, chciałbym wam coś pokazać. To jest album yy, z wydrukami, który wykonałem właśnie dzisiaj. Tematem tego albumu jest yy, Krzyż Skandynawii, czyli nasza pielgrzymka, którą rozpoczęliśmy w zeszłym roku, idąc z Malmy na południu Szwecji na samą północ do Lannavara. Natomiast w tym roku chcemy tą pielgrzymkę dokończyć, wykonując ramię poziome Krzyża Szwecji, Krzyża Skandynawii. Więc zobaczcie, jak wygląda ten album. To, to pokazuje, to zdjęcie pokazuje, że od samego początku istnienia państw skandynawskich przyjęło one chrześcijaństwo jako swoją normę państwową i kulturową. I tego znakiem są flagi, na których widnieją krzyże. Od Islandii po Finlandię wszystkie kraje nordyckie, skandynawskie mają do dzisiaj w swoich flagach narodowych krzyż. Co jest ciekawostką, bo od tego chrześcijaństwa, tych zasad niestety w wielu sferach życia te kraje odchodzą. To jest przykład krzyża, zabytkowego krzyża znalezionego gdzieś na wykopaliskach w jednym z krajów skandynawskich z początku chrześcijaństwa. A tu jest Marek, obrazek dzisiejszy, który też z krzyżem wędruje przez Skonę, przez Skanię, południową część Szwecji. Tutaj na tle basenu Morza, zobaczcie, Bałtyckiego, rozrysowana jest trasa, którą Leszek z Rafałem pokonali kilka lat temu samochodem, wioząc, wioząc figurę Matki Bożej Niepokalanej. Więc była to pielgrzymka przez dziewięć krajów w dziewięć dni, tak jak biskup Dzięga jakby mm, zadecydował, dziewięć krajów, dziewięć dni. No i jechali przez kolejno przez, to jest, zobaczcie, Świnoujście, potem e, Szczecin, e, Niepokalanów, właśnie to jest ciekawe, Litwa, Łotwa, Rosja, Finlandia, e, Norwegia, Szwecja, Norwegia, Dania i z powrotem Polska. A tutaj dla porównania zobaczcie ten kształt. Jeżeli wam czegoś nie przypomina, to teraz już będziecie mieli pewność. Zobaczcie, to jest obrys szat Matki Bożej Niepokalanej. Tu akurat jest ikona, która niedawno została wykonana i yy, powędrowała do Czech, do księdza egzorcysty. Yy, ten obrys, widzicie, dokładnie odpowiada yy, temu szlakowi yy, tej pielgrzymki, przez, w której uczestniczyli Rafał yy, i, i Leszek. Ta ikona, zobaczcie, Maryja trzyma w ręku miecz, w prawej, w lewej ręce trzyma różaniec, pod stopami ma węża. Tutaj jest motyw roślinny na szkaplerzu Matki Bożej, drzewo rajskie. Ale zobaczcie, ona depcze węża, ten wąż jakby jest na terenie Polski, czyli ta walka duchowa Maryi, ta, to deptanie zła dzieje się jakby tak symbolicznie na terenie naszego kraju. Natomiast świętość, czyli nimb świętości jest tutaj na północy, czyli tu, gdzie jest Nattavara. Spójrzcie, tu jest miejscowość Nattavara, ze szwedzkiego tłumaczone to słowo na polski brzmi miejsce nocy. I tu właśnie mieszka Ewa. I tu jest miejsce przecięcie tych ramion krzyża, które zaraz zobaczycie, jak wygląda. Tu jest To jest wydruk yy, pokazujący właśnie szyję Matki Bożej zranioną. To jest ta, to jest ta pierwsza wersja ikony, ikony częstochowskiej. Pierwotnie ona wyglądała właśnie tak. Ja teraz pracuję nad jej rekonstrukcją, ale już tą część mam i zobaczcie, tu została ugodzona w trzynastym wieku, jeszcze zanim trafiła do Częstochowy, została ugodzona tatarską strzałą. Zobaczcie, to miejsce to jest dokładnie miejsce szyi Matki Bożej na tej, na tej mapie, a więc tak wygląda to miejsce zranienia. Spójrzcie, tu jest Ewa, która ostatnio nas odwiedziła w, u Leszka w kaplicy na Karsiborskiej, w ośrodku dla bezdomnych. Dostała w prezencie od Leszka właśnie ikonę, która tam zawsze w tej kaplicy była. No bo teraz przysz, przyszła do, do Leszka duża ikona częstochowska, więc tą mniejszą mógł dać Ewie, a Ewa ją zabrała na północ do siebie, do Laponii i tam ta ikona czeka na pielgrzymów. Tu jest Leszek pod krzyżem z Chrystusem, który też do niego wrócił niedawno, z Caritasu, do jego ośrodka. I ten krzyż, ta wielka figura drewniana, wyrzeźbiona przez więźnia z czarnego. Otóż ten Chrystus, on trafi do Ewy również, do domu, do domu świętego Eliasza, który będzie budowany przez pielgrzymów na zakończenie tegorocznej pielgrzymki krzyża. To jest to miejsce właśnie, gdzie ten krzyż w domu Eliasza, w specjalnie zbudowanej jakby kaplicy, takim miejscu spotkań, będzie umieszczony. A więc yy, zobaczcie, to jest ta zeszłoroczna trasa, tędy szli pielgrzymi. Do Sztokholmu szliśmy we trzech z Rafałem, z Stowarzyszeniem Samochodu. Od tego miejsca zmieniła się ekipa, w miejsce Marka dołączył ksiądz Ignacy jako delegat biskupa Dzięgi i diecezji szczecińsko-kamieńskiej. I szliśmy dalej tędy już razem, gdzieś tak dotąd, bo ten odcinek pokonamy w tym roku, a w, ale właściwie w tym kierunku, czyli z Nordkap tutaj. Rafał, znaczy prawdopodobnie Marek, nie Marek, tylko um, Wojtek nasz z Berlina z Krzyśkiem y, będą szli. Y, tutaj z norweskiego Tysfjordu będzie szło też dwóch księży, prawdopodobnie Marek z księdzem Ignacym. No i stąd ja z Oulu w, Hisz- w Finlandii też z jakimś prawdopodobieństwem tu się spotkamy i tu będzie msza z poświęceniem właśnie miejsca fundamentów pod, znaczy miejsca pod fundamenty tego domu świętego Eliasza. Zobaczcie, tu jest ten, ta figura krzyża, figura Chrystusa i Ewa, bardzo wzruszona i, no i bardzo też taka mm, pełna nadziei, że, że to wszystko, ten cały projekt y, uda się sfinalizować w tym roku. A to jest, jeżeli wam przypomina to jakieś godło papieskie być może, to słusznie. Ewa zauważyła od początku, że herb papieski Jana Pawła drugiego ma, jest nawiązaniem do, do flagi Szwecji. Nawet zrozum, nawet powiedziała nam, że osiemnastego maja Dzień urodzin Jana Pawła drugiego, chyba to był ten dzień, tak. To jest dzień śmierci męczeńskiej świętego Eryka pierwszego, króla chrześcijańskiej Szwecji. I nie wiem, czy ona tak myśli, że to jest dlatego ta szwedzka taka złota, złoty krzyż w tej, w tej, w tej, w tym godle papieskim i litera M. Tutaj jest kształt, zobaczcie, domu. To jest dom Eliasza, to jest logo tego, tego przyszłego domu, w którym będzie właśnie figura Chrystusa na północy Szwecji. Natomiast ta flaga ma ten element, jest tutaj M, ale ten element, zobaczcie, M jest wykonany inaczej. To nie jest zwykła litera M, tylko to są jakby dwa namioty, to są symbole lapońskie. Taki symbol, taki pojedynczy znaczek oznacza dom, czyli namiot. To jest takie, widzicie, jakby żerdzie układające się w namiot. Są tutaj dwa takie namioty, a więc symbol dwóch domów obok siebie. I to, ale w połączeniu oznacza to literę M, a więc taki, taki być może będzie logotyp, logo tego, tego nowego domu. Tu jest Leszek z Ewą w jej kapli, w naszej kaplicy na Karsiborskiej w Świnoujściu. Tu jest kilka migawek z trasy zeszłorocznej. Tu ksiądz Ignacy z krzyżem wędruje przez, przez Laponię. Tu zobaczcie, ja akurat, bo chłopaki byli już w Sztokholmie, jestem w momencie, przekazuję tablicę pokoju biskupowi Andresowi. Biskup Andres jest osobą, która zna naszą inicjatywę, błogosławi jej. Wie też, że Ewa jest u nas, była u nas i, i też bardzo wspiera ją w tych działaniach, a więc nasz biskup z biskupem Andresem też są w kontakcie w tej sprawie, w sprawie tej pielgrzymki, więc tutaj kościoły polskie i szwedzkie ze sobą współpracują. To jest akurat z naszej pielgrzymki tej ubiegłorocznej przez Szwecję moment, kiedy idziemy razem z młodzieżą szwedzką. Zobaczcie, szwedzka flaga, szwedzki krzyż mają młodzi Szwedzi nawróceni, część z nich nawrócona z luteranizmu, część z ateizmu głębokiego. To są nowi chrześcijanie, którzy bardzo mocno podejmują tą misję ewangelizacyjną, nie wstydzą się Jezusa, dużo się modlą i, i wracają do tej wczesnej, średniowiecznej tradycji, kiedy Kościół katolicki był w Szwecji, w ogóle w Skandynawii bardzo, bardzo silny. I tu mamy naszą trójkę, Marek, Rafał i, i ja. W tym roku się prawdopodobnie spotkamy na szlaku i dokończymy Krzyż Skandynawii. Tak wygląda ten album. Pozdrawiam Was serdecznie. Z Panem Bogiem.